Cześć, witajcie, z tej strony Yolo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo dawno nie było odcinków, ale już będą w każdy poniedziałek. I zaczynam nową serię z poradnikami, jak grać w Minecraft. To właśnie pierwszy odcinek z tej serii. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to ściąć drzewo. Jeśli już ścięliśmy drzewo, to musimy przerobić je na deski. Następnie musimy zrobić z nich crafting table. I stawiamy go prawym przyciskiem myszy. Następne, co musimy zrobić, to jakieś narzędzia. Więc na sam początek robimy kilof. Jeśli już mamy ten kilof, to musimy zejść do jakiejś kopalni, a jeśli nie ma żadnej kopalni w pobliżu, tak jak tutaj, to po prostu kopiemy się w dół. O tak, żeby właśnie do tego kamienia dotrzeć. I zbieramy ten kamień. I musimy mieć właśnie dwadzieścia takich kamieni. I wychodzimy z naszej norki, jaskini i znowu wchodzimy w crafting table. I teraz wam pokażę, jak zrobić wszystkie narzędzia, które będziecie potrzebować. I to wszystkie narzędzia, których właśnie teraz potrzebujecie. Więc idziemy znowu do kopalni. Ja pójdę do tej jaskini o tutaj, ale wy jak nie macie właśnie jaskini, to musicie się kopać po prostu w dół i w dół, aż nie znajdziecie węgla. Tutaj właśnie mamy żelazo, więc je sobie wykopiemy.
Tutaj mamy węgiel. Węgiel jest bardzo ważny, bo bez niego nie da się przepalać rzeczy różnych. Też potrzebujemy światło, więc musimy zrobić pochodnie. To teraz pokażę Wam, jak zrobić pochodnie. Klikamy sobie E i bierzemy patyk i jeden węgiel. I mamy pochodnie. I pochodnia daje nam światło. I jeśli już macie węgiel w jaskini, to zbierzcie go tyle, ile się da. Tutaj mamy drugą jaskinię, więc ja się tutaj porozglądam za żelazem, bo żelazo będzie nam potrzebne, żeby zrobić lepsze narzędzia. I jeśli macie żelazo, no to zbierajcie jak najwięcej żelaza, bo żelaza nigdy za wiele. Nie zapomnijcie, że właśnie w Minecrafcie są złe potwory, które, które są złe i was atakują, więc musicie je pokonać i najlepiej pokonujcie je siekierką, bo ona najwięcej zadaje. Jeśli ścigają was jakieś potworki, i to musicie się gdzieś schować i najlepiej jak macie wioskę i do jakiegoś domu w wiosce. I właśnie jak macie wioskę, to najlepiej jak was zastanie noc, musicie iść szybko do jakiegoś domku i tam są łóżka i musicie się przespać.
Już jest dzień, więc możemy wyjść. I te potworki się palą w dzień. Jak są te wioski, no to w większości domków, y, są łóżka, więc weźcie sobie jedno, y, bardzo wam się przyda. Ok, i weźmiemy sobie to sianko, bo z tego sianka zrobimy chleb. I najlepiej takie sianko zbierać motyką, bo się po prostu szybciej niszczy. A i jak zrobiliście crafting, to bierzcie go wszędzie ze sobą, a nie zostawiajcie tak. Więc teraz wam pokażę, jak zrobić chlebki. Już zrobiliśmy, więc weźmy ten crafting i jeśli nie macie wioski, to jeszcze przed nocą musicie sobie zbudować jakieś schronienie. Więc poszukajcie jakiejś góry, jakiegoś takiego wzniesienia, gdzie możecie się wkopać. Po prostu wkopcie się w tą górę o tak. I zróbcie jakieś pomieszczenie. I oto nasz nowy dom, prawda, że przepiękny? No taka jaskinia. I postawmy w naszym nowym domu crafting i łóżko. Jeśli klikniemy na łóżko prawym przyciskiem myszki, to mamy spawn pointa i też tak się kładziemy spać. A jeśli nie macie wioski, to właśnie musicie znaleźć owce. I zaraz sobie po nie pójdziemy. Ja już tam widzę owce, o tam, i właśnie sobie po nie pójdziemy. I właśnie musicie je zatłuc, żeby mieć z nich wełnę. I dostaliśmy właśnie wełnę i mięso. I w Minecrafcie się pojawiają takie zepsute portale do Netheru, czyli piekła. I przy nich możemy znaleźć takie skrzynki z różnymi rzeczami. Więc weźmy sobie te wszystkie rzeczy. Mamy tu złote marchewki i, i takie bryłki żelaza, z których możemy zrobić sztabki. I zegar, który pokazuje, czy jest dzień, czy noc. I ten zegar się przydaje bardzo w kopalni. Więc już się robi noc, więc wracamy do naszego bunkru.
I co najważniejsze, musimy zrobić drzwi, żeby żaden potworek nam nie wlazł do domu. Więc o tak się robi drzwi. I stawiamy je gdzieś tu. I teraz pokażę Wam, jak z tych bryłek możemy zrobić sztabki. A żeby jeszcze inaczej zrobić sztabki, to musimy, musimy właśnie to przypalić. Więc musimy zrobić piecyk, tak się robi piecyk. Stawiamy i do piecyka wkładamy węgiel, ale najlepiej przerobić ten węgiel na, na bloki węgla, bo będzie się dłużej palić i po prostu lepiej tak jest. Mamy trzy, tyle wystarczy i przepalamy właśnie to żelazo na sztabki. Już mamy noc, więc połóżmy się spać. A i łóżko robi się w ten oto sposób. Więc to by było na tyle w tym odcineczku. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to musi być pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę. Więc do zobaczenia i pa pa!